Okej, jak to zazwyczaj w grach tego typu, czyli w grach na pomyślenie bywa, niektóre pomysły przychodzą z czasem, a najczęściej przychodzą w momencie, kiedy jest chwila na pomyślenie, zastanowienie się, obejrzenie własnego materiału, co właśnie poczyniłem i co? I mam pomysł i tak naprawdę po obejrzeniu trafiło mnie, co tak naprawdę można zrobić w tych dwóch budynkach i jak można rozwiązać wielką zagadkę, która się tutaj kryje. Także moim pomysłem jest to, skoro tamten budynek jest tamten jest odzwierciedleniem jakby tego, co tutaj nas spotyka, kiedy wchodzimy przez te drzwi, to być może musimy przejść przez te drzwi, przez wszystkie te portale w odpowiedniej kolejności. Mianowicie, jeżeli dane drzwi mają po drugiej stronie pokój, który akurat rzeczywiście jest prawdziwym pokojem, bo sprawdziliśmy go tam, to wtedy będzie git. Wydaje mi się, że te czerwone obwódki pojawiały się tylko w momencie, kiedy ja przechodziłem w dany pokój, ale ten pokój po drugiej stronie portalu był nieprawidłowy. Więc zobaczmy i sprawdźmy, czy moja teoria jest słuszna. Czyli wchodzimy jeszcze raz w ten magiczny portal. Coś mi, kurczę, laguje dzisiaj strasznie ten Ethan. O, widzicie, teraz to normalnie jakbym wchodził tutaj przez drzwi frontowe, tak? Jestem. I teraz tak, pytanie, czy po tej stronie, po drugiej stronie jest właśnie jest ten pokój. Wydaje mi się, że nie, że po tej stronie tutaj nie było tego pokoju, że był inny pokój. O! To było po drugiej stronie, zobaczmy. Okej, nie ma czerwonej obwódki, jak wracamy, to że widzicie, jest dokładnie ta sama lokacja, czyli na daną chwilę mój jakby strzał się zgadza. Tu widzicie, jest chyba strych. O, to jest zejście ze strychu, my nie jesteśmy na strychu, jesteśmy na parterze, czyli to jest zła lokacja. To powinna być... O, no to jesteśmy teraz tutaj, tak? W tym miejscu dokładnie. Także tu powinna być ta lokacja, moim zdaniem. O, i nie było czerwonej obwódki. Tak, to będzie to. No właśnie, to nie jest takie oczywiste na początku, ale jak się chwilę poczeka i ogarnie, to wtedy od razu jest miodzio. No i widzicie, te drzwi są z tamtej strony, znaczy te schody, więc to nie może być to miejsce. Pytanie, które z tych miejsc to jest? Czy to jest to? No może to. O shit, nie, to nie było to miejsce. Widzicie, jak wracamy, to nie jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy. Czyli to miejsce teraz trzeba zapamiętać. To miejsce jest, wszędzie są te dziwne znaki też. To miejsce jest na górze, tak? Na pierwszym piętrze. Tak, na pierwszym piętrze, więc teraz... No trudno, ale jeszcze chyba dwa błędy możemy popełnić tylko widzę, bo widzę, że... Bo tutaj mamy cały czas jeszcze przejście dalej, więc teraz pytanie... O, to jest zejście, które mamy na parterze, tak? Czyli to nie jest to miejsce. Musimy go zmienić. Teraz pytanie, czy to jest to miejsce, czy to jest to miejsce? Nie, nie, to wydaje mi się, że to jest to. Okej, tu miałem rację, faktycznie. Teraz jak wracam, to jestem z powrotem tutaj, dobra.
I teraz mamy kolejny, jesteśmy tutaj, okej, to jest cały czas piętro. Więc tu musi być teraz, tylko czy schody są teraz z tej strony? Faktycznie, no to na pewno nie jest to i to na pewno nie jest to, tak, czyli tu są schody. Okej, są schody. Gites majonez! Nie wiem, czy tam zostawiłem coś przypadkiem, ale zobaczymy, okej. Dobra, teraz tu. No to nie może być to miejsce, bo tam są schody, a schody są tu, czyli nie. Natomiast to, tak, to wygląda sensownie. To też nie wygląda głupio. Nie, wydaje mi się, że to jest to miejsce. Oto. Tak jest. Okej, widzicie? Dobra. Teraz tu powinny być książki. O, to chyba jest to, ta lokacja. Ta na pewno nie, ta na pewno nie, to jest to. Tak. Zgadza się. Okej. Jesteśmy coraz bliżej. Czyli to jest ta zagadka. To jest rozwiązanie tego tutaj, tej rozkminki. Tylko teraz tutaj... O kurde. <laughs> O, teraz moim zdaniem wszystkie te lokacje są, że tak powiem, legit. Pytanie, która z tych lokacji w tym miejscu, gdzie są te książki, jest prawidłowa? Kurczę, nie pamiętam. No niestety nie jest ta. Czyli teraz będziemy pewnie już wracali tak, do wyjścia. Okej, pomyliłem się. Tylko pytanie teraz, gdzie jest to? Ta lokacja, patrząc przez okno, jest na piętrze. Jest na piętrze, ale niekoniecznie tu. Okej, no to jeszcze raz. Jeszcze raz. Oby nam się teraz udało. Dobra. Po kolei. To jest prawidłowe. Dobra, teraz tutaj. To jest to. Dobra. Teraz tutaj. Tutaj powinno być... O kurczę. <laughs> Już nie pamiętam. To? Nie, tu są schody. To są schody, czy to nie są schody? Czy to powinno być... To powinno być to. Tak. Okej, dobra. To miejsce jest tutaj. Dobra. Czyli to taki stolik tutaj rozwalony z pacyfką niedokończoną. To jest tu. Dobra. Okej, czy to mam załatwione? Tylko jeszcze jest to miejsce. Kurczę, teraz powiem, co jest po tej stronie? Czy to jest to? To na pewno nie i to na pewno nie, czyli to. Okej, dobra. To jest to miejsce z oknem na świat. Spoko. Dobra. Teraz idziemy na piętro. Załatwmy teraz pierwsze piętro. O, widzicie, to znowu jest ten stolik z pacyfką, czyli nie. Kurczę. Wygląda na to, że to musi być to. Tak, miałem rację. Dobra, teraz tu. Okej, to też wygląda nieźle. To na pewno nie i to na pewno nie, dobra. Okej. I teraz tu. Tu musimy mieć przejście gdzieś, gdzie będziemy widzieć te drzwi. O, czyli ta pacyfa. Pewnie jeszcze raz. Tak. Okej, no mamy tę pacyfkę. Pacyfkę bez koła. A, taka ciekawostka, którą, że tak powiem, chyba dzisiaj nawet przy okazji gdzieś wyczytałem, że znak pacyfistów to jest tak naprawdę znak, który tworzy się z dwóch symboli semaforowych, tylko oczywiście nie pamiętam jakich dokładnie, ale stąd pochodzi, takie jest, że tak powiem, pochodzenie tego znaku.
To chyba nuklearny ładunek, czy ostrożność, uwaga, nuklearne, coś tam. Nie pamiętam dokładnie. Musiałbym to jeszcze doczytać, ale zobaczmy, co jest dalej. Na pewno nie to i na pewno nie to, czyli to musi być to. O, pomyliłem się. O shit, przecież... O, dobra. Okej. Czyli ten pokój z rozwaloną sofą, jak widzicie, jest na końcu tej ścieżki, która tutaj ma książki. Kurde, moment, okej. Która tutaj ma książki. O właśnie tak. A tutaj ma powrót do... Chyba tak, nie? Tak. Okej, dobra, czyli pierwsze piętro mam załatwione z jednym błędem. No to teraz zostało nam ostatnie. Zostały nam chyba ostatnie drzwi. Ostatnie, ostatnie, więc uwaga, co się stanie, jeżeli... Co się stanie, jeżeli wybiorę poprawny pokój tutaj, czyli ten pokój właśnie z tymi książkami. No dobra. Nic się nie stało. <gasps> Wow! Mamy otwarte kolejne pomieszczenie, które jest jakieś dziwne. O matko boska. Czy jakby jakiś tajny satanistyczny pokój. To uwaga, przechodzimy. Holy fucking cow. O, okej. Wow. Okej, to są te kruki. Tak, co my tu jeszcze widzimy? Kurde, jakieś naprawdę ostre, satanistyczne, okultystyczne rzeczy. Jakieś tu, proszę bardzo. Co to jest? Jakieś dziwne eliksiry. Jezu, kawałek łba. No dobra, to co? O Jezu, co to jest? Jakiś demoniczny embrion. Masakra. Dobra, no to czytamy. O proszę, jakiś rysuneczek. A czy to przypadkiem nie jest ten szyb? Ten zejście do szybów tam w dół? Być może. Dobra, przeczytajmy. W starym domu mieszkał niegdyś czarownik, który przyrządzał mikstury pozwalające mu widzieć przyszłość. Pewnego dnia przyszli do niego mieszkańcy wioski i zażądali, aby podzielił się z nimi miksturami. Też chcemy zobaczyć przyszłość, powiedzieli. Czarownik jednak odmówił. Mieszkańców wioski bardzo to rozzłościło, więc spalili dom czarownika, lecz on wiedział, że tak się stanie. Wcześniej rzucił zaklęcie na pokój z miksturami. Choć dom się spalił, pokój został nienaruszony. Mieszkańcy wioski czekali, ale czarownik nie wyszedł. A spryciarz. Akceptuj.
Co tak stoisz? Szpiegujesz mnie?
Nie.
Jasne. Na czym dokładnie polega twój problem?
Na niczym.
Przestań zostawiać wszędzie te swoje głupie kartki, tylko ludzi straszysz.
Okej. Czyli to są kartki zostawione przez Ethana. No dobra, ale jesteśmy teraz w jakimś zupełnie innym pokoju. Pokoju, którego nie widzieliśmy wcześniej. Pokoju, który ma zamknięte drzwi. No to może dlatego go nie widzieliśmy, bo był zamknięty. Ale zobaczmy, mamy tutaj dwie notki, które, żeby było ciekawiej, zostawia właśnie Ethan. Blaze reveals Moonshine Operation. Okej. Nielegalna bimbrownia w płomieniach. No to to wygląda jak bimbrownia, rzeczywiście. Daniel Jefferson. Hrabstwo Bayfield. Walcząc z pożarem lasu niedaleko Old Ogden Road, Ochotnicza Straż Pożarna z Ashland odkryła destylarnię bimbru. Władze poinformowały, że na miejscu znajdował się piec na propan oraz 15-litrowy sagan ze stali nierdzewnej, w którym trzymany był zacier na whisky. Mmm, yummy! Na podstawie wielkości destylarni szeryf hrabstwa Bayfield Hank Shuffle wnioskuje, że była ona częścią niewielkiej działalności, ale nie wyklucza, że w hrabstwie mogą istnieć również inne destylarnie. No oczywiście, jak jest jedna, pewno jest ich więcej. Oglądałem Breaking Bad, wiem, że tak jest. Funkcjonariusze natknęli się na miejscu na 2 litry bimbru jabłkowego, taki cydr trochę, i niecałe 4 bezsmakowego. Ponadto w okolicy destylarni znaleziono cydr jabłkowy, <laughs> oczywiście, oraz laski cynamonu. Też widzę przyszłość, chyba widziałem, przeczytałem o jedną książkę okultystyczną za dużo. Policji nie udało się ustalić, kto jest właścicielem destylarni. Szeryf Shuffle oznajmił, że ogień został prawdopodobnie zapruszony przez pozostawienie niedopałka papierosa. Jasne, czyli oczywiście władze wszystko tuszują, bądź niekoniecznie chcą wiedzieć i znać prawdę i ją ogłaszać. Standard. Ale mamy jeszcze jedną notkę. To jest chyba notka właśnie znowu Ethana. Ethana. Ta. Oj, znowu A, to może być ta sama notka. Okej, to może być ta notka, którą przed chwilą czytaliśmy. Tak. No dobra. Czyli odkryliśmy starą destylarnię. Otwórz. Yeah. Drzwi, które do tej pory były zamknięte. Nie poznaję tego miejsca. A, to może być ta... Okej, dobra, widzicie? To jest zamknięte, ale myśmy wcześniej nie byli tu na górze, a to jest właśnie też <laughs> ten motyw, który zapomniałem jakby wykonać wcześniej, czyli wejść tu na górę do tej wieży. Tak, no więc rozwiązaliśmy zagadkę. Odkryliśmy destylarnię i możemy, że tak powiem, iść dalej. Zagadka tych dwóch pomieszczeń jest rozwiązana, tak mi się wydaje przynajmniej. A co z tym szybem? To jeszcze zobaczymy ten szyb. Czy coś się przy tym szybie zmieniło? Czy my mamy już do niego dostęp, czy jeszcze nie? No bo ewidentnie ten szyb jest rysowany na tych wszystkich obrazkach, ale winda jeszcze nie przyjechała. Pytanie, jak ją tu przywołać? No idea.
Okej, to jest jeszcze to miejsce. To miejsce, w którym słusznie wskazaliście w komentarzach, że zapomniałem zbadać jednego miejsca, które zupełnie jakoś mi przeleciało między oczami i w ogóle go nie dostrzegłem. Mianowicie to miejsce. To miejsce, jak się przychodziło obok, to właśnie ma coś takiego jak zbadaj, więc zbadajmy. A, gdybyście nie wiedzieli, gdzie jesteśmy, no to jesteśmy na końcu tej drogi, prawda? Tam mamy ten nasz zarąbisty tramwaj, zwłoki i te sprawy. Także zbadajmy to miejsce. Kamień, wgłębienie, świeża ziemia. Kamień, okej, czyli teraz musimy zlokalizować kamień. Gdzie on może być? Gdzie on może być? Okej, przytrzymaj. Aaaa! Przytrzymaj, pałko, a nie puść. Co za typ ze mnie jest niezły. Okej, kamyk. Gdzie on leży? Uuu, koło pieńka. Chyba patrzyłem na ten pieniek kiedyś. Tak, pieniek gdzieś koło torów. Koło torów i znaku. Okej. Pieniek koło torów i znaku. No to szukamy go. Jest znak. O, o! Łomatko! <laughs> Serio? Ja nie tylko nie zbadałem tego... Tu jeszcze jest pełno innych rzeczy, które przeoczyłem. O kurde, dobra. Sucha trawa. Brak słońca. Obszar prostokąta. Drezyna z mostu? Drezyna. To drezyna przecież tam jest. No serio? No fajnie, że drezyna. A to się drezyna nazywa. Dobra, czy ani tramwaj, ani pociąg, po prostu drezyna. No to dobrze, fajnie. Czy ona też jest istotna? Pewnie musimy drezyną dojechać tutaj. Do samego końca. Dojechaliśmy już tą drezyną tutaj, tylko najwidoczniej po wczytaniu save'a, co właśnie zrobiłem niedawno, troszeczkę jakby ten tramwaj, drezyna nam uciekła. Dobra, ale tu mamy jeszcze benzynę albo ropę. Porzucony, bezmyślnie, w pośpiechu, celowo. Kanister. Okej, kanister z benzyną. Tutaj powinna być drezyna. Gdzieś musimy zlokalizować jeszcze kamień, który jest gdzieś tutaj. Tu mamy znowu słup, ale nie ma żadnego... Czego? Nie ma żadnego pieńka. Natomiast znowu mamy tutaj do zbadania... Okej, resztę zwłok. Okej, czyli po wczytaniu save'a, jak widzicie, wszystko od początku jakby... Tak, jakby od początku wszystkie te nasze clue, nasze wskazówki poznajemy na nowo. Tak?
Okej, czyli generalnie rzeczywiście byłem kiepskim detektywem, bo kompletnie olałem tamto miejsce. Ale zobaczcie, koło tego słupka jednak był pieniek, czyli gdzieś tutaj leży ten kamień. O, właśnie! Kamień, który ma krew, czyli to może być narzędzie zbrodni. No dobra, mamy kamień, to pójdźmy na razie, zaaplikujmy ten kamień. To wgłębienie, które tu znaleźliśmy. Kurde, aż tak kiepsko zlamiłem i tak, znaczy tak bardzo zlamiłem tutaj to miejsce, okej. Tu mamy ten kamień teraz na miejscu. No dobra, to jeszcze podjedziemy drezyną. Podjedziemy drezyną jeszcze tutaj i zobaczymy, co to da. Ale jeszcze sprawdzimy oczywiście tego trupa, bo może teraz coś się dowiemy w końcu. Bo tu też jeszcze jest zagadka, tak? Tego jeszcze nie rozszyfrowaliśmy. Krew z nóg, o tak, on znowu tutaj łączy te wszystkie fakty. Ach, no to ciekawe, że przy ładowaniu save'a jeszcze raz musimy tutaj rozkminić te wszystkie rzeczy, ale zobaczmy, czy coś więcej się dowiemy? O, chyba jednak nie. Dobra, czyli jeszcze ta drezyna jakby blokuje nas przed rozwiązaniem zagadki jego śmierci, ale wiemy, że... Okej, tam jest lina, lina jest zerwana, czyli linę minęliśmy? Minęliśmy chyba. A, tu jest ta lina, okej, on też będzie badał tę linę. Tu jest przecięta jakaś lina, tam jest benzyna rozlana, jest kamień, są odcięte nogi, czyli ktoś musiał może... Ha. Może on, ten koleś został przywiązany tutaj tą liną, przejechany drezyną, dobity jeszcze, kurczę, tym, dobity kamieniem i porzucony. Cholera wie. No dobrze, czyli musimy rozkręcić znowu... Co? Wał korbowy? Zaraz, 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 zaraz. Serio? Przy ładowaniu save'ów również musimy z powrotem znaleźć korbę? No błagam. Ej, bez sensu. Powiem wam szczerze, naprawdę bez sensu, bo to oznacza... No to ciekawą rzecz również przy okazji odkryliśmy w tej grze. To oznacza, że jeżeli nie doprowadzimy zagadki do końca i przerwiemy... Wow, to musimy ją całą rozkminiać od początku. Bez sensu. Oj, nie podoba mi się to rozwiązanie. Dlaczego niby te wszystkie rzeczy nagle po załadowaniu gry od początku się nie zapisują? Okej. Mam korbę, montuję korbę, kręcę korbą, uruchamiam silniczek. Dobra, wchodzimy do środka i jedziemy. I jedziemy. Jeps. I zasuwamy. Ustawimy drezynę w miejscu, gdzie jest napis drezyna. I zobaczymy. I zobaczymy, czy to w jakiś sposób pozwoli nam poznać prawdę o tej ofierze.
Drezyna, no właśnie. Okej, minęliśmy to miejsce, nie? Znaczy, ustawimy tę drezynę mniej więcej. Pytanie, czy to już jest w punkcie, czy jeszcze nie? Przytrzymaj. No spoko. Właśnie koło niej stoi. A ciekawe, czy się zobaczymy. Nie, chyba nie. No dobra, ale co z tą drezyną dalej? Może trzeba ją ustawić dokładnie w tym miejscu. Bo po coś jest to sterowanie tą drezyną, no? Pojedziemy trochę do przodu. Okej. Dokładnie na tej plamie się zatrzymaliśmy. O! Coś zawyło. Kiedy odtworzyliśmy tak jakby... Odtworzyliśmy część zagadki. Kanister sobie leży. Tu nie ma już żadnej drezyny. Nie ma napisu drezyna w każdym razie. Tu cały czas leży ten kamień. Czy coś jeszcze pominąłem, czy powinienem już iść do trupa? I może trup mi już powie, co dalej. Zobaczmy, pójdźmy do trupa. Trupie, nadchodzę! Szykuj się! Mam nadzieję, że wreszcie mi wyjaśnisz, co się stało. Tak! Wreszcie poznamy jego historię. No dobra, zobaczmy. Oho, okej, będziemy budować historię tak, jak budowaliśmy. Okej, czyli mamy teraz jakiś... Musimy ułożyć historię z tego. Okej. Czyli tu zdecydowanie był Ethan. Okej, tu jest jakiś koleś, tu jest Ethan. Dobra. Teraz tutaj. Okej, tu jest jakiś... Tu jest ten koleś, który właśnie żył wcześniej i tu jest jakiś ziomuś. Tu mamy kolejne miejsce. Okej. Tu jest miejsce, gdzie on wbierze kamień. Spoko.
No, czyli układamy mniej więcej tak samo historię, jak układaliśmy wcześniej. Tylko oczywiście to powinna być pierwsza historia, którą układamy, tak? Ale ja trochę to robię od dupy strony, no ale trudno. Okej, tu jest koleś, który się zastanawia. I tu mamy tę linę, no to dobra. Aha, w taki sposób. No dobra, teraz trzeba ustalić chronologię. No to ciekawe, czy to jest pierwsze? Wydaje mi się, że może być pierwsze. Pierwsze? Nie, no pierwsze. Okej, czy Neber był przywiązany? Mamy tutaj 6, widzę. Ha, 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 ha. Teraz przywiązany, czy może on go odwiązuje? Chwilowo nie możemy jeszcze zobaczyć historii. Okej, ale to jest ten trupek, tak? On tutaj padł. Tak, on tu już nie miał nóg, żeby było śmieszniej. Okej, i on tutaj leży nad nim. Nie ma kamienia w ręku. No kurczę, ciężko stwierdzić, co jest tak naprawdę. Co jest pierwsze, a co nie, więc zacznijmy oznaczać na razie jakkolwiek. Cholera. Nie mam pojęcia jeszcze. Zobaczymy dopiero od... Zobaczymy od czego? Zobaczymy od momentu, kiedy zacznie nam się układać historia. Jak oznaczymy wszystkich, to wtedy będziemy mogli zobaczyć kwestię, którą będą wypowiadali. I sądzę, że to nam bardziej pomoże. Tak, więc wydaje mi się, że to będzie potem. No wiadomo, że to trochę słabo. Zaznaczyłem. To powinno być tu i to powinno być na końcu. Wizualizuj. Zobaczmy.
Travis, posłuchaj! Możemy go zniszczyć! Wiem jak!
Nie da się, Ethan. Nie można zniszczyć czasu. A tym właśnie jest. Wiecznością.
Okej. No dobra. Na pewno tamto nie było drugim podejściem. Okej. Czyli, no dobra. Czyli ten koleś postanawia rozjechać Ethana, ponieważ on pewnie jest opętany przez te wszystkie demony, więc hello. Najlepiej pozbyć się demona, nie wiem, niszcząc wszystkich ludzi z nim związanych, wszystkich ludzi z nim związanych, wszystkich ludzi, którzy są z nim związani. O! Uuu, to było trudne słowo. A pytanie, czy to przypadkiem nie będzie część druga. Zobaczmy, zobaczmy. Wizualizuj. Pominiemy ten pierwszy.
Travis, posłuchaj.
Nie. Dobra. Okej. Czyli pytanie, co jest drugie? Może to jest... Okej, to jest drugie. Może nie rozmawiają na temat tego, że hej, ziomuś, ty musisz teraz rozjechać Ethana. Matka, jakie to brutalne.
Travis, posłuchaj.
Travis, gadaj, gdzie jest Ethan.
A nie, tamten go szuka. Okej. Kurde, nie pasuje mi, żeby pójście po kamień było drugie, no ale zobaczmy.
Travis, posłuchaj. Możemy go zniszczyć. Wiem jak.
A jednak.
Gale, skarbie. Nie ma innego wyjścia.
Okej.
Travis, gadaj, gdzie jest Ethan. Już!
Daję uśpionemu to, czego chce. Czego wszyscy chcemy. Słuchaj, staruszku. Czas iść do domu. O! O!
Spoko.
Nie! Nie!
Ała.
Znikaj stąd, do cholery. No już, wynoś się. Zamknij oczy, Travis.
Fuck. No dobra, ale przynajmniej wiemy, co się stało. Wiemy dokładnie, co się stało teraz. Okej, spoko. Jakaś dusza została... Uratowana? W każdym razie sobie pofrunęła w siną dal. Chyba że ona pokazuje nam, gdzie frunie. O! Tak! Pokazuje nam, gdzie iść. Czyli znowu musimy zejść na dół. Ej, dobra, to nie koniec. Okej, idziemy. <laughs> A, myślałem, no nie, to cały czas jeszcze niebieska łuna jest, tak? Jeszcze się nie skończyło. Nie skończył się pokaz, jeszcze tutaj coś jest.
Dziadku, stój, nie podchodź!
Ethan, ja też jestem chory. Czuję w sobie uśpionego.
To walcz z nim! Ja muszę zniszczyć ten pokój.
Korwus. Przykro mi, Ethan. Nie mogę ci na to pozwolić.
O nie.
Fuck. No dobra.
Coś zwróciło rodzinę przeciwko Ethanowi, ale jego dziadek próbował się temu oprzeć. Wiek ułatwia zmagania z tym, co żywi się nienawiścią. Nie ze względu na doświadczenie czy mądrość, ale dlatego, że starość to zmęczenie. Jej nienawiść jest mało przydatna.
No dobra. Okej. Czyli wiemy już dokładnie, co wydarzyło się w tym miejscu. Czyli wszyscy, cała rodzina Eda, cała rodzina Ethana została opętana, prawdopodobnie przeciwko uśpionego, który chce go zabić. I tu mieliśmy scenę, w której Travis chciał przywiązać Ethana, ale jego dziadek Ed jakoś mu pomógł, tak? Czyli sprzeciwił się tym dziwnym planom, niecnym. Wziął kamień, piznął gościa w łeb, następnie przeciął mu nogi. No i jak widzicie, się nim załatwił i kazał Ethanowi biec. No i potem Ethan oczywiście pobiegł dalej. A co się działo tam, no to już wiecie. Okej, czyli nadrobiliśmy jakby straty. <laughs> Nadrobiliśmy to, co powinno być już wyjaśnione w pierwszym odcinku. No dobrze, czyli co? Czyli teraz czas, by się skupić na ciągu dalszym, czyli poznawać historię dalej, tak? Ciągnąć fabułę do przodu i to właśnie zrobimy. Wracam teraz z powrotem do miejsca, gdzie skończyliśmy ostatnio i kontynuujemy poszukiwania Ethana Cartera.